E, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj jest, tak jak widzicie, trzeciego lipca, czyli dzień, w którym e, miałem ogłosić wyniki konkursu. E, I tak, i powiem tak, że po prostu wyniki są niesamowicie nierówne, ponieważ głównie powtarzają się głosy prawie co chwilę dwa punkty i jeden punkt na jakąś grę. I po prostu zrobiłem coś takiego, że mm, te gry, które miały po dwa, po prostu wybrałem jako do tej piątki. Znaczy właściwie wyszło tak, że te, które miały dwa, to wyszły cztery gry, czyli G T A Vice City, Mafia dwa, Tomb Raider jeden i Scareface. I to są cztery, to jest z tych po prostu z waszych wybranych. I po prostu piąte, jako nie ma, to po prostu yy, wybrałem dwie gry i wy byście musieli wybrać tą grę. To by była Chicago tysiąc dziewięćset trzydzieści i Postal dwa. Także mm, z tych, yy, z tych top pięć, co tak tutaj wyszło, po prostu wybierzcie dwie. Po prostu teraz już zawęziłem to do tego top pięć. Po prostu wybierzcie dwie, które chcecie i no tyle. Wybierzcie i staracie się to dzisiaj zrobić po prostu. Albo tam nie wiem, no mamy dzisiaj dzień y, trzeci, no to do wtorku. I wtedy już będzie ostatnie po prostu ostatni, e, ostatnia część konkursu, bo tak to już by było po prostu ogłoszone, no. Tak jakoś dziwnie nierówno te głosy po prostu e, były. Także no. Także głosujcie na te pięć gier. Jeszcze raz powtarzam: G T A Vice City, Mafia dwa, Tomb Raider jeden, Scareface i jako piąta Chicago tysiąc dziewięćset trzydzieści albo Postal dwa. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia w Let's Playach.